Słuchajcie, wyjeżdżajcie alarmowo, ulica Powstańców Wielkopolskich w Margoninie, wypadek samochodu osobowego ze motocyklistą. Są osoby poszkodowane, ja mnie zrozumiałeś.
dziewięć sześć siedem przyjął, udaje się alarmowo.
Dzień dobry Państwu. W imieniu Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Margoninie chcielibyśmy Państwa bardzo serdecznie powitać na dzisiejszej majówce połączonej z, ze Świętem Strażaka. E, Za chwilę będziecie Państwo świadkami akcji, prawdziwej akcji z udziałem Straży Pożarnej. A o komentarz na temat akcji poproszę pana Wojciecha Burzyńskiego.
Chodzież dziewięć osiem zgłoś się do dziewięć sześć jeden.
Na odbiorze chodzi dziewięć osiem.
dziewięć sześć jeden na miejscu, udaje się na rozpoznanie.
Dobrze, dziękuję. Słuchaj, zastępy ode mnie z Chodzieży już jadą, karetkę ma zadysponowaną.
Przez cały czas Państwo słyszycie. Ja przede wszystkim zapraszam wszystkich na ławeczki. Będzie najlepiej widać.
Chodzież dziewięć osiem zgłoś się do dziewięć sześć siedem.
Na odbiorze chodzi dziewięć osiem.
Słuchaj, mam zderzenie dwóch pojazdów, motor oraz Peugeot dwieście pięć. E, dwie osoby poszkodowane, motorowerzysta nieprzytomny, e, pasażer w szoku. Według ustalonych informacji e, kierowca zbiegł z miejsca zdarzenia.
Prawidłowo przyjąłem. Powiedz mi, czy potrzebujesz siły i środki na miejsce zdarzenia?
Tak, podeślij mi pogotowie, policję oraz e, zastęp dziewięć sześć trzy.
Prawidłowo.
Jak Państwo słyszycie, cały czas trwa korespondencja radiowa pomiędzy dowódcą akcji, w tym wypadku ratowniczej, ratowniczo-medycznej.
dziewięć sześć trzy, zgłoś się za dziewięć osiem, Chodzież.
Na odbiorze dziewięć sześć trzy.
dziewięć sześć trzy, udajcie się alarmowo do Margonina, ulica Powstańców Wielkopolskich, zdarzenie, wypadek, motocyklista i samochód osobowy. Zrozumiałem, udajemy się na miejsce zdarzenia.
Dowódca zgłoś się.
Na, na pomoc zostaje wezwana następna jednostka.
Osoba nieprzytomna, funkcje życiowe zachowane. Prawidłowo. dziewięć osiem usłyszałeś?
Tutaj wyobrażenie nadjeżdża. To jest jednostka O S P Margonin, zamiejscowa Pruchnowo. Obsługuje główne zdarzenia na drogach w tamtej części gminy. Te takie fajne, bo tutaj były pytania, kolorowe światełka, które są na, na tym rozłożone. Jest to najnowszy nabytek dwóch jednostek Straży Pożarnej na dwóch samochodach są takie wyposażenie. One po prostu pomagają również pilotom śmigłowców ratowniczych. Tym oznakuj-, oznaczuje, oznakujemy teren. W tym wypadku doszło do kolizji pomiędzy samochodem osobowym a
Kierowcy.
Cały czas Państwo słyszycie w tle korespondencję z jednostką nadrzędną, z komendą powiatową.
Chodzież dziewięć osiem, zgłoś się do dziewięć sześć siedem.
Na odbiorze chodzi dziewięć osiem.
Kierowca zwiał. Podejrzewam, że
Zabezpieczamy osoby poszkodowane, dziewięć sześć trzy poszukuje kierowcy.
na podwójnym napędzie.
Zgłasza się dowódca.
Znaleźliśmy kierowcę, jest w tej chwili nieprzytomny. Podejmujemy działania ratownicze.
Prawidłowo przyjąłem.
Już znaleźli gdzieś tego uciekiniera z samochodu. Tutaj zajmuje się również ekipa poszkodowanym, który został na miejscu, motorowerzystą w tym układzie. No i Państwo, może, może ten parawan, jeżeli można prosić Was, dowódca, rozwijcie go z boku, żeby po prostu było widać. No niestety, wszystkie zdarzenia, gdzie krew się leje, gdzie komuś coś, coś się stało, wzbudza taką niezdrową
Dowódca, zgłoś się do dziewięć sześć trzy.
Zgłasza się dziewięć sześć trzy, dowódca.
ciekawość. W związku z tym nastąpił zakup tej, tego parawanu, który wysłania przed gapiami poszkodowanych w wypadku.
Kierowca jest w szoku, jest przytomny, mam nawiązany z nim kontakt.
Często to bywają to również osoby bardzo mocno poszkodowane, po, poranione. Widok mało sympatyczny. Witamy pana burmistrza Janusza Piechockiego na naszym pikniku strażackim,
dziewięć sześć siedem Margonin do dziewięć osiem Chodzież.
Zgłasza się dziewięć sześć siedem.
między innymi z pieniędzy Urzędu Miasta i Gminy
No jak tam sytuacja wygląda z poszkodowanymi?
został,
Motorowerzysta jest opatrywany, jest e, nieprzytomny. Kierowca w szoku, przytomny, e, pasażer również przytomny.
Dobrze, dziękuję.
jak macie jak zwykle paparazzi, dziennikarze, e, łowcy
Karetka za chwilę dojedzie do was na miejsce. jeden dwa pięć jeden dwa jeden już dojeżdża.
Prawidłowo.
krwi na, na zdarzeniach, na wypadkach. I za parawanem, jeżeli oddzielimy, no jedynie Darek Górki, Górka bez drabiny obędzie się, bo podniesie rękę do góry i poprzez parawan e, wszystko e, widzi. W dniu wczorajszym odbyła się bardzo miła uroczystość w Żoniu. E, było poświęcenie nowego samochodu, który też bierze udział, ten mniejszy, tego Forda, w pełni wyposażony, ludzie przeszkoleni. Teraz co do tego pana, który leży sobie tam, odpoczywa na kocu, nie wiem dokładnie jak tam wygląda. W każdym razie ratownicy zakładają kołnierz usztywniający w pierwszej kolejności. To ma odcinek szyjny po